A właściwie dlaczego Paula mówi krem z tortem, a nie tort z kremem?
Doktor Oetker. Przepis na sukces.
Stań oko w oko z rzeczywistością. Nowy Samsung V dwieście z obrotowym aparatem cyfrowym. Uruchom zmysły.
Jeśli w Japonii chcesz komuś podziękować, obyczaj nakazuje bardzo nisko mu się skłonić. Na szczęście my mamy Wedla. Wedlowska pasjonata. Kiedy chcesz powiedzieć dziękuję. Bombonierki Wedla. Najlepsze, żeby wyrazić to, co czujesz.
Sponsor meczu reprezentacji Polski ze Szwecją, Lech Premium.
Teraz jesteś w mojej strefie.
Zadzwonisz po taksówkę.
Zadzwonimy ode mnie. Hm?
Ale tu nie ma telefonu.
Jest. Rozmawiaj ile chcesz. Jesteś w mojej strefie plus.
Więc mogliśmy zadzwonić z dołu.
Hmm. Nawet z kawiarni.
Duża to twoja strefa.
I łatwo się aktywuje. Wystarczy wysłać es em es a z miejsca, gdzie najczęściej bywasz. No, może aktywujesz u mnie?
Aktywuj Strefę Plus i łącz się tanio z numerami stacjonarnymi w całej Polsce.
Oto niezwykłe Orbit Drops. Dropsy, które są zdrowe dla twoich zębów. Sięgnij po Orbit Drops bez cukru i spróbuj czterech wspaniałych i orzeźwiających smaków. Lemon Mint, Nature Mint, Wild Mint i Orange Mint. Orbit Drops przywracają właściwy poziom pH w ustach po każdym posiłku i zęby pozostają zdrowe. Orbit Drops bez cukru. Wspaniały smak i zdrowe zęby.
I'm in. That's a nice trick.
Neo, if you're out there, I could use some help.
He's doing his Superman thing.
Matrix. Reaktywacja.
Algida. Sama radość.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Problemy z alergią? Weź Alertec. Wystarczy jedna tabletka dziennie. Alertec. Życie bez alergii.
Czeko czekolada! Jej przepis to słodka tajemnica od lat. Oprócz nas nie poznał jej nikt. Ile serca i troski wciąż wkładamy w ten smak, możesz przekonać się w mig. Alpen Gold. Pełnia smaku czekolady.
Tylko w Plusie niewykorzystane darmowe minuty i es em esy przechodzą na kolejne miesiące. Możesz je uzbierać nawet w sześciomiesięczną kumulację. Super kumulacja tylko w Plusie, a w promocji super telefony.
Tato, martwię się o ciebie. Ostatnio marnie wyglądasz. Napij się soku. Poczujesz się lepiej.
Sok Kapi z dojrzewających w słońcu owoców od rana wprawia w doskonały nastrój.
Dzięki, chłopaki.
Kapi. Najlepsze pod słońcem. Dla całej rodziny.
Mola. Zawsze pod ręką.
Nie bój się międzymiastowych. W Idei Optimie w pakiecie dla oszczędnych za rozmowy z każdego miejsca Polski z wybranym numerem kierunkowym zapłacisz do siedemdziesięciu procent mniej. A niewygadane minuty wykorzystasz do końca września. Pakiet dla oszczędnych w Idei Optimie. Nie bój się międzymiastowych.
Te babeczki są w kropeczki, ja to chwalę sobie. Z każdą kropką więcej smaku. Kropek jest tu mrowie, w tych foremkach są babeczki. Każda swój charakter ma, na babeczkach są kropeczki. Zjedzmy je ty i ja, na babeczkach są kropeczki. Zjada je cały świat. Kręcą światem. Babeczki w kropeczki tylko od Gelwe.
Zaskakujące zadania.
Ty to powiedz.
Zielony. Bądź człowieku pewien. Jest baran, są wilczyce. Wylosowałem zagadkę.
Trudne pytania.
A jaką ma długość kolor czerwony?
Na pewno nam zaraz powiesz.
I to było to samo co z kogutem.
Dobre odpowiedzi są warte wspaniałych nagród. To wszystko pod okiem fachowego jury. We dwoje. Jutro o dwudziestej trzydzieści w T V N. Czy Michał jest przygotowany do konkursu Eurowizji? Wszystko to, czego nie zobaczycie gdzie indziej. Jestem jaki jestem. Jutro o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć w T V N.
Sponsorem programu jest firma Krieger, producent herbatek owocowych nasyconych smakiem. Krieger. Jakość bez granic.
W świecie zniszczonym przez wojnę, gdzie nie ma przyszłości,
Ognia.
ani nadziei, pojawił się człowiek,
Coś ty za jeden. Jestem przedstawicielem Stanów Zjednoczonych.
który nadał sens życiu, dał nową nadzieję i miłość. Stał się legendą. Kevin Costner, wysłannik przyszłości. Jutro o dwudziestej drugiej trzydzieści w T V N.
Telefon, internet, komórka, telefon, internet, komórka.
Masz tyle spraw, że dwoisz się i troisz. Teraz to niepotrzebne. Przyjdź do Telepunktu. Tylko tu znajdziesz wszystko, by w pełni korzystać z telefonu stacjonarnego, internetu i telefonu komórkowego. Telepunkt. Telefon, internet, komórka. Wszystko w jednym punkcie.
You used to love me, girl, you used to love me. Where did I go wrong? You used to love me, now you wanna harm me. Where did I go wrong?
cztery przecinek siedem litra na sto kilometrów. Bardzo mało. pięćset dziesięć litrów pojemności bagażnika. Bardzo dużo. Renault Thalia, to co się liczy.
Poznaj nowy, wyrafinowany smak Prince Polo. Odkryj duże kawałki świeżych orzechów, pokryte ciemną czekoladą. Prince Polo posypano orzeszkami. Teraz również w ciemnej czekoladzie.
Totem potem!
W morzu produktów ubezpieczeniowych wybierz Generali, potęgę i tradycje znane na całym świecie. Rośniemy w siłę. Zurich Otwarty Fundusz Emerytalny zmienił nazwę na Generali Otwarty Fundusz Emerytalny. Witamy pod skrzydłami lwa.
Renault Thalia w serii limitowanej Alizé z klimatyzacją. Gorąco polecamy.
Pietrek, no chodź ze.
Ja mi się nie chce, Hanuś.
Pietrek. Ino roz.
Ino roz.
Pewnie, że roz.
Jak roz, to roz.
Nowa jednowarstwowa, kolorowa emulsja do wnętrz. Jedynka Gold. Kolorowo od jednego razu.
A mówię, Hanuś, nie po misiu?
Antonio, fa caldo. Antonio, fa caldo.
Nestea. Mrożona herbata z dodatkiem soków owocowych. Mocno orzeźwia. Bardzo mocno.
Antonio, fa freddo.
Nestea. Ciesz się małymi przyjemnościami.
Kosmetyk rozpoznający strukturę włosa? Gliss Kur z kompleksem Scan Repair rozpoznaje zniszczone miejsca i regeneruje je, nie obciążając zdrowych części włosów. Efekt? Błyszczące, pełne puszystości włosy. A więc albo, albo Gliss Kur ze Scan Repair. Schwarzkopf. Profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie. Nowy Gliss Kur połysk jedwabiu z płynnymi składnikami jedwabiu. Zmienia zniszczone i matowe włosy we włosy jak jedwab. Gliss Kur połysk jedwabiu firmy Schwarzkopf.
Owoce z drugiego końca świata. No to frugo. Jedwab mieni się tak pięknie, ponieważ odbija każdy promień światła. Nic dziwnego, że nadaje twojej skórze tak piękny jedwabisty blask. Tylko nowy jedwabisty balsam do ciała Dove zawiera czysty jedwab i rozświetlające pigmenty. Skóra, twoja najpiękniejsza jedwabna kreacja.
Hello, Moto.
I'm gonna play someday. I'm gonna play someday. Play, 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 play someday. I'm gonna play, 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 play someday. I'm gonna play, play. I'm gonna play someday.
Telefon miesiąca Motorola od czterdziestu dziewięciu złotych netto i aparat cyfrowy od złotówki netto. Tylko w sieci Era. Era. Możesz więcej.
Soczysta pomarańcza. Oj, soczysta. Delikatny marcepan i świeże mleko. On zna ich smak, ale tylko ja wiem, jak wyjątkowo smakują razem w pomarańczowo-marcepanowym jogurcie Onken. A są jeszcze smaki makowe, figowe i Onken. Spróbujesz, zrozumiesz.
Kochanie!
Spróbuj też nowego Onken Duo, połączenia dwóch różnych światów, serka i owoców.
Najtrudniejszy test Persila.
Więc weźmy czekoladę. Ja się poddaję na widok tych plam.
Czerwone światło? Zmień je na zielone. Na Persil Power Peps. To zdecydowany zwycięzca testu usuwania plam z czekolady. Zatwierdzony przez niemiecki Instytut Badawczy W F K.
Persil, poczujesz różnicę.
Jakość firmy Henkel.
Sukces nie jest dziełem przypadku. Tylko dobra kondycja gwarantuje doskonałe wyniki. Potrafię sam zadbać o formę sportową, ale moje bezpieczeństwo powierzam Amplico A I G Life.
Amplico A I G Life. Stabilnie rosnące zyski. Zaufaj mistrzom.
Do tej pory na Wspólnej.
Przecież ta jedna noc nie zmieniła tego, co do niej czuję.
Ale może zmieniła to, co ona czuje do ciebie.
A, a, a co pani potrafi?
Mogą się przyczepić do tych nieszczęsnych ulotek, czy tam do twoich licznych kontaktów z...
Słucham, o co ci chodzi?
Jeżeli nie zaczniecie wykonywać moich poleceń, to będziemy musieli się pożegnać. Słucham? Głucha? Zwolnię panią.
Na Wspólnej pięć odcinków. Jutro o trzynastej pięćdziesiąt pięć w T V N.
Program sponsoruje firma Hop, producent napoju Hop Premium Orange.
Żona nakryła mnie, jak oglądałem te ślicznoty, co ćwiczą aerobik. No nie mogłem się wykręcić i wmówiłem jej, że uwielbiam aerobik.
Ich związek
Podnosimy wysoko i robimy wydech. Nie, nie, trzeba się skupić. Dobrze, może pan pracować nad własnym ciałem.
To ciągłe wyzwania.
Tomu?
Tak. Czy to są psy?
Tak, tylko takie dzikie.
Kasia i Tomek. Jutro o dwudziestej w T V N. Pani Karolina wychowuje dwóch chłopców chorych na rozszczep kręgosłupa i przepuklinę rdzeniową. Poznamy niesłyszącego i niedowidzącego chłopca, któremu wszczepiono gronkowca. Fundacja T V N pomaga chorym dzieciom. Jej konto zasilą pieniądze z licytacji darów przekazanych przez Jana Nowaka-Jeziorańskiego. Zielone drzwi. W niedzielę o czternastej piętnaście w T V N.
And the day is young. We walk up to say, we say, hey, yeah, let's share some fun. We got time to try, yeah, to get some sun, alright. We got
Soczysta Fanta, nowa pomarańczowa i nowa cytrynowa.
Nie trać ani chwili. W Idei Optimie w pakiecie dla aktywnych już po dwóch minutach rozmowy płacisz o połowę mniej. Więc nawet nie zauważysz, jak rozmowa tak cię wciągnie, że nie będziesz chciał jej przerwać. Dodatkowo w pakiecie dla aktywnych sto M M S-ów i super telefon z aparatem cyfrowym. Pakiet dla aktywnych w Idei Optimie. Zielone światło dla długich rozmów.
Save your mouth for Mentos, the fresh maker.
Maxwell House. Dobry do ostatniej kropli.
E-mail głosowy? Zapraszamy w poniedziałek.
Co to było?
Mail! Odsłuchałam maila, przyjęli mnie!
Mail mówi? Wyjdziemy dziś na miasto.
Koteczku.